ROB-GONT, Robert Bielak. Remont kościoła pod wezwaniem Marii Magdaleny w Odrowążu. Odrowąż to mała wioska położona w powiecie nowotarskim, w gminie Czarny Dunajec. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku istniała jako samodzielna gmina Odrowąż, lecz po tym czasie została wchłonięta przez gminę Czarny Dunajec. Obecnie Odrowąż liczy prawie tysiąc mieszkańców, z których większość utrzymuje się z rolnictwa i turystyki. Odrowąż znajduje się na granicy dwóch regionów geograficznych, Beskidu Orawsko-Podhalańskiego i Kotliny Nowotarskiej. Tak cudowne położenie, piękne widoki i czyste powietrze przyciągają rzesze turystów o każdej porze roku. W centralnym punkcie miejscowości znajduje się okazały kościół pod wezwaniem Marii Magdaleny. Dekretem Najwyższej Kancelarii Nadwornej w dniu osiemnastego marca tysiąc osiemset dziewiętnastego roku wieś Odrowąż uzyskała zgodę na osobną parafię. Do tej parafii należeć miały gromady dział Pieniążkowice, Odrowąż i Załuczne. Do czasu przybycia oddelegowanego przez kurię proboszcza na parafię w Odrowążu msze święte odprawiał proboszcz z Czarnego Dunajca. W tym czasie funkcję proboszcza w Czarnym Dunajcu pełnił ksiądz Karol Czekajski. W roku tysiąc osiemset dwudziestym piątym na jesień został poświęcony kamień węgielny pod budowę kościoła parafialnego w Odrowążu. Budowa kościoła parafialnego została ulokowana w środku wsi Odrowąż, na miejscu dawno istniejącej kaplicy drewnianej z siedemnastego wieku, na skrzyżowaniu drogi z Pieniążkowic do Załucznego, a dalej na Węgry. Kościół odrowążański w swojej bryle architektonicznej nawiązuje do oficjalnie obowiązującego w tym czasie stylu józefińskiego. Łączył on w sobie barok z klasycyzmem. Bryła budowli nabierała cech klasycystycznych, mimo to całość zwieńczał barok, wyginającymi się liniami dachu i gzymsów oraz baniastym hełmem wieży zegarowej i sygnaturki. Funkcjonujący prawie dwieście lat kościół przeszedł wiele remontów i w końcu przyszła pora na remont elewacji wieży kościelnej. Pracę powierzono firmie ROB-GONT, która od lat specjalizuje się w takich pracach i posiada zaplecze kadrowe i maszynowe do wykonania zleconych robót. Do głównych zadań przy pracach remontowych należało postawienie i zamontowanie rusztowań w ilości ponad pięciuset metrów.
Następnie musiano ręcznie skuć cały stary, zniszczony tynk. Gdy już całość starego tynku zostanie usunięta, to wszystko zostanie gruntowane i do pracy wkroczą murarze. Nowy tynk będzie nakładany metodą tradycyjną, bez użycia maszyn. Mało kto jeszcze potrafi nakładać tynk ręcznie. Wszyscy przyzwyczaili się do tynków maszynowych i bardzo trudno było znaleźć odpowiednio wykwalifikowanych fachowców do tych robót. Po wykonaniu elewacji całość zostanie pomalowana odpowiednimi farbami. Łączna powierzchnia ścian podlegających remontowi wynosi czterysta metrów kwadratowych. Dzięki fachowości firmy ROB-GONT mamy pewność, że wszystkie prace zostaną rzetelnie wykonane, a nałożony tynk posłuży jeszcze przez wiele, wiele lat. Wartość inwestycji to około czterysta tysięcy złotych. Inwestycja realizowana jest z programu Polski Ład i jest rozliczana jednorazowo po zakończeniu inwestycji. Montaż i realizacja StudioFilmoweTornado.